Filtr wyostrzenie. Ja tu przejdę na tulipany, już wcześniej było używane to zdjęcie. Troszeczkę, no oczywiście w głębi one są bardzo rozmyte, ale ja spróbuję jeszcze bardziej wyraziste zrobić ten tulipany tutaj, które są z przodu. Czyli wybieram właśnie filtr wyostrzenie. Oczywiście warstwa musi być zaznaczona. Wyostrzenie i tutaj najlepszym z nich jest maska wyostrzająca. Kliknę tutaj o tym miejscu, gdzie widać na podglądzie. No i oczywiście wartość, powiedzmy, ustawię na 50 i powoli będę zwiększał promień. Może na początek zwiększę go drastycznie, żeby było widać różnicę, o co chodzi. Ustawię go na 25, prawda? Całe zdjęcie stało się no, bardzo ostre. Te tulipany z przodu bardzo wyraziste, ale to rozmycie, które było z tyłu, przez to, że ja je z powrotem jakby wyostrzyłem w takiej dużej skali, no dość brzydko to wygląda. Nie jest to ciekawie, prawda? Natomiast jeśli chodzi o te pierwsze tulipany, przynajmniej te trzy tutaj, bardzo, bardzo wyraziste stały się. No, oczywiście skala jest tutaj dość spora, do 1000, ale no, najczęściej używa się niedużych wartości. Nieco poprawiamy wyrazistość fotografii, czy też obiektu i tak dalej, i tak dalej. Drugim z tej grupy ciekawym filtrem jest inteligentne wyostrzenie. No i tutaj mamy ustawienia podstawowe, czyli będzie to, może zaznaczę dokładniej i kliknę tutaj też, przesunę to zdjęcie, żeby ten tulipan był widoczny. O właśnie. I oczywiście możemy tak, usunąć rozmycie gaussowskie. Spróbujmy to zrobić. Rozmycie soczewkowe i poruszenie. Te efekty możemy poprzez stosowanie tego inteligentnego wyostrzenia w pewien sposób oczywiście usuwać. Zostawię wartość 100, promień większy. No, przesadziłem w tym momencie, OK. Kliknę OK, popatrzmy. No, nie za dużo, prawda? To rozmycie w tle jest zbyt intensywne, żeby je usunąć, bo oczywiście nie zawsze można to zrobić. No więc dobrze, inna opcja tego filtru. Inteligentne wyostrzenie. Mamy zaawansowane tutaj. Ja może zmienię te wartości takie mniejsze troszeczkę. I tu możemy tak, dokonywać wyostrzenia tylko cienia na przykład. Sam cień jest gdzieś troszeczkę może za bardzo rozmyty, nieostry, możemy go zrobić bardzo ostrym. I osobno podświetlenie, czyli światło. Jeżeli jest też gdzieś, no może rozmyte troszeczkę, też możemy poprawić jego ostrość, wyrazistość. No i ogólnie wyostrzenie mamy zakładkę w ten sposób. Kliknę anuluj i mamy tutaj jeszcze silniejsze wyostrzenie. To jest filtr, który działa po prostu. Klikam i automatycznie wartości są przypisane, automatycznie zdjęcie czy obiekt zostaje wyostrzony o pewne już ustalone przez program wartości.
Dalej w ogóle wyostrzenie i wyostrzenie krawędzi. Prawda? Nie wiem, czy to widać, może wcisnę zbliżę widok. Tulipan, prawda? Te krawędzie tutaj wokół tulipana, jego brzegi. Teraz wycofam operację. Troszeczkę są mniej wyraziste. Teraz jeszcze raz wrócę. To wyostrzenie jest takie bardziej wyraziste. No, to są małe efekty, nie są to oszałamiające jakieś zmiany, ale filtr jak najbardziej potrzebny i często używany.